Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem sztrals, a dzisiaj kontynuujemy sobie rozgrywkę w Adam Lost Memories. Ostatni odcinek skończyłam trochę w innym miejscu, ale tak doszłam do wniosku, że tak nie do końca chyba udało nam się zeksplorować tutaj wszystko. I faktycznie tutaj powinnam ubrać swój ten hełm do nurkowania. Jeszcze napełnić go tlenem, dobra. I czy teraz gra nam pozwoli zejść do wody? <laughs> Tego chyba się najbardziej obawiałam w tej grze, że będzie tutaj moment, gdzie będziemy pod wodą. Jeszcze z taką ograniczoną widocznością. To jest idealne miejsce, żeby wstawić jakiegoś jumpscare'a. No po prostu mamy ograniczoną widoczność. Dźwięki mamy bardzo przytłumione, że praktycznie niczego nie słychać, tylko lekki szum wody. Dobra, ale na razie nam nic nie wyskoczyło. Idziemy do góry. Dobra, mogę to zdjąć. Dobra, jednak nie była zła ta woda. Spodziewałam się, że tutaj coś nam wyskoczy jednak na twarz. Dobra, co tu mamy? To jest do windy. Co, gdzie jesteśmy? Emergency lockdown, dobra. No tak, bo ciągle nie ma żadnego zasilania. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu coś jest. Halo, dlaczego? O, o. Zapal mi światło. Nie patrzę na to, co tam było. Cokolwiek tam było, bo ja osobiście niczego nie widziałam. Tylko słyszałam dźwięk. O, dobra, jest zapalone. Coś dziwnego się stało. I co? Mamy moc? Czy udało nam się przywrócić moc? Chyba tak. To wygląda, jakby było. Main Delta Hub. Jakby pełna moc została przywrócona. Dobra, czyli co? Wracamy. Załóżmy kask. O Jezu, mam nadzieję, że tej wody już tam nie ma. Nie, no jest, dobra. <laughs> Dobra, czyli co? Drugie podejście, żeby nas pięknie wystraszyć. Dobra. Na pewno twórcy nie odpuściliby czegoś. Nie. Halo? Gdzie jest moje wyjście? Kim ty jesteś? Dobra, o, o. O, o. Co się dzieje? Gdzie mam iść? Niczego nie widzę.
Czy kończy nam się tlen? Nie, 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 ej. Adam, Adam. Spokojnie, Adam. To jest winda, w tą stronę masz. Ej, ja byłam wcześniej z tej strony, tutaj niczego nie było. Było ciemne, ciemne przejście i w ogóle nie mogłam tutaj wejść. No, a teraz pytanie, czemu ona stała pod wodą i kim tak naprawdę ona jest? Zakładam, że to była ona, takie bardzo kobiece rysy miała. Dobra, mogę to zdjąć? Dobra, czy teraz nam pozostało wrócić się do tego pokoju, gdzie zakończyłam poprzedni odcinek? Czy to o to chodzi? Czy tutaj już mamy wszystko, skoro moc się przywróciła? Tylko gdzie to było? Nie chcę wiedzieć, co to był za dźwięk i dlaczego, ale... Ale wróćmy się po prostu. Żeby nie kusić tutaj losu. Tutaj chyba. Tak, mamy przywróconą energię. Ej, ciągle tego... Jak to? Przecież... Dlaczego tak? Przecież wszystko nam się udało tam zrobić. Nie, no pali się normalne światło też, czy nie? Czy tylko to awaryjne? Nie, to zwykłe sobie tylko mruga, dobra. A to teraz tutaj mamy ten keycard. Mamy ten keycard, to może w tą stronę się udajmy. Tutaj. Dobra. I otwórzmy sobie. Gdzie my teraz się znajdujemy? Tutaj są jakieś beczułki. Z gazem, mam nadzieję, że nie żadnym wybuchającym. Dobra. I idziemy przed siebie. Jasny pokój. Czy to była jakaś... jakiś magazyn kamieni? Nie, myślałam przez chwilę, że to był magazyn jedzenia, ale tutaj są ewidentnie kamienie. Czyli to po prostu zbiera, zbierali jakieś okazy skał i je tutaj pewnie badali jakoś. Nie wiem, czy widzieliście twarz tego dzieciaka też tam? W prawym, w lewym rogu się <laughs> pokazało. Jezu, to było schizowe trochę. Dobra, i co my tu mamy? Tutaj jest jakoś lodowo tak trochę, a tu mamy sektor D. Open.
Coś otworzyliśmy, tylko pytanie, co? Czy ten sektor D po prostu otworzyliśmy sobie teraz? Oh no, czerwono. Czerwono i ciemno. A moja kamera nie chce nagle zdjęć robić. No dobra, czyli to światło będzie tam się po jednym zapalało. Tak, gdzie my doszliśmy? Do jakiegoś pokoju z misiem? Nożami? Co to jest? Co, co ty chcesz, żebym ci tutaj położyła? A cup of red wine. Nie no, co ty chcesz z tym winem zrobić? Tutaj coś ewidentnie będzie trzeba położyć. Misiek. Klocuszki, jakieś kanapa, coś. Mm. No nie mam niczego takiego, co bym mogła. Nie, nie, nie chcesz chemikaliów dolać do wina? Dobra. Może coś czuję... Tutaj zaraz się coś pojawi, jak to tak dalej pójdzie. Nie, tutaj ewidentnie musimy coś znaleźć, żeby na ten stolik położyć, więc na razie myślę, że nie ma co tutaj się zagłębiać w to pomieszczenie. Bo i tak niczego nie mamy. I tak, my przyszliśmy... Czy my przyszliśmy stąd? Tak, my przyszliśmy z tych drzwi. No otwórz, daj mi przejść. Przyszliśmy stąd i poszliśmy sobie w tutaj w areę D. Ale mamy też przejście tutaj. Czemu to światło tak mruga? Czy tutaj się znajduje jakiś potwór? Czy my tutaj byliśmy? To wygląda podejrzanie znajomo. Tak. Dobra. Czy my się wróciliśmy po prostu? Tego pokoju sobie nie przypominam, żeby tutaj... Tutaj chyba jakieś spięcie nastało. A nie mroźny pokój. Dobra. No, kojarzę tą lokację, tylko teraz pytanie... Dokąd my się mamy udać tak naprawdę teraz? Pick up. Co podnieśliśmy? Cordless drill. Dobra. A do czego nam to? Nie mam pojęcia. Będziemy coś wiercić? Wywiercać sobie coś w ten stolik? Może? Może to o to chodzi, że coś w tym stoliku musimy wywiercić? Nie wiem, czy to dokładnie o to chodzi, ale możemy pójść i się przekonać.
Dobra. Czy teraz od jakiejś innej strony tutaj weszłam? A cup of red wine. Nie, no dobra. Hmm. Nie no, sprawdźmy w ogóle, co mamy. Strzykawki. No, na, na czerwonym winie nie użyjemy strzykawki. Hmm. Nie, no to nie ma sensu, dobra. Nie, tu, nie, tutaj jakby niczego nie było więcej. Czyli to musi być gdzieś tutaj, w tych pomieszczeniach. Może przejdźmy sobie raz jeszcze przez to. I tak, tutaj niczego nie ma. Na spokojnie musimy wszystko sobie tutaj obczaić. I tutaj było... Tutaj było to, dobra. Czyli jakby tą stronę mamy załatwioną całkowicie i niczego więcej tutaj nie znajdziemy. Tutaj więcej nigdzie nie ma przejścia, dobra. Z tych drzwi przyszliśmy i tutaj w D jest ten mroźny pokój, e, ciemny pokój. Dobra, czyli teraz mamy przejście tutaj i tutaj. A czy tutaj na początku był pokój, którego nie mogłam otworzyć? Albo coś z nim zrobić? Nie, tutaj były te skały. Tutaj były te skały i w tych skałach niczego nie mamy. Hmm. Chyba poszłam w kółeczko, dobra. A te drzwi, czy te drzwi były te początkowe drzwi, z których wychodziliśmy? Tak. Kurde, czy ja mam jakiś cel tutaj w ogóle podany? Bo do końca nie jestem pewna, co mamy teraz tutaj zrobić. Tam jest ta area D. Tutaj niczego nie ma. Tutaj był ten ciemny pokój, tutaj. Tutaj coś było, tak, z tą statuą wiedziałam, że tutaj coś jeszcze było. Czy teraz tą statuę będziemy wiercić? Okej. I co, wzięliśmy tą strzykawkę? Okej. O nie, ja wiem, co on planuje. Czy on planuje teraz dosypać tej cieczy ze statuły do tego wina, żeby ktoś się tego napił potem? Dlaczego miałby coś takiego robić? Dobra, nie oglądamy się nigdzie, bo coś wyczułam, że teraz w tym pomieszczeniu nas czeka, czekać będzie koszmar.
Może będę się patrzeć pod nogi. Na wszelki wypadek, gdyby coś miało nam wyskoczyć. Yy, chyba zabłądziłam. Chyba, <laughs> chyba trafiłam w nie to miejsce, gdzie chciałam być. Coś tutaj jest? Nie. Nie. Przepraszam, gro. No dlaczego ty mi to robisz? Co ja ci takiego zrobiłam? Czy to jest najgorszy z możliwych etapów? O, tutaj chciałam dojść, tak. Drink? Mam to wypić? Okej, a dlaczego my to wypiliśmy? To nie ma żadnego sensu. Adam? Teraz się wracamy. O. Tak? Naprawdę? Mam się teraz wrócić przez tego potworka tam? Ty mi nie zemdlejesz nagle po wypiciu tego? Coś tutaj jest, ewidentnie to słyszę. Wali. Wali w te ściany. Jeszcze do tego dyszy, Jezu, jakby było bardzo niezadowolone, że tutaj jesteśmy teraz. Że ile tych przejść było. Okej. Dobra, do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia. Co się stało? Dlaczego my wypiliśmy tą ciecz i gdzie my teraz jesteśmy? Czy my mamy jakieś przebłyski z naszego dzieciństwa, tak? Że mieszkaliśmy w czymś takim? Zabitym dachami domu? Okej. Co to za ołtarzyk? Coś się zrobiło? Nic więcej tutaj nie mogę kliknąć. Dobra, czyli co, wracamy się? Co to jest? Jezu, straszyłam się tego. Dobra, czyli co? Byliśmy obróceni w tą stronę. Co ja w ogóle tutaj mam? Mam jakiś keycard. Teraz nie do końca wiem, gdzie mamy się udać, bo w sumie...
W sumie wszystkie możliwe ścieżki że przeszłam. Ale tutaj dołem chyba jeszcze nie szłam nigdy. Może szłam? Tutaj są jakieś drzwi w każdym razie. Ale są zamknięte. Dobra, czy teraz nam się jakoś magicznie tutaj ten power pojawi? Będziemy mogli go przełączyć? Nie, tutaj jest się nie udało, dobra. Po tych trupach nie mogę chodzić, bo się na nich stopuję. Hmm. Dobra, czy tutaj się uda coś kliknąć? Nie. Okej, udało się, czy... Znaczy, niczego nie zrobiłam, więc... Dobra. Dobra, ale wygląda, że to tak miało wyglądać. Czyli co, wracamy się na dół? Teraz nam się tutaj to przejście wielkie otworzy? Chyba tak. Ale dziwnie to bardzo zrobili, że trzeba było podejść, postać chwilę i dopiero się aktywowało to, że się to e, oświetlenie całe włączyło. Mm. E. Nie. To co w takim razie mam zrobić, Gro? Chcesz kartę? Ej, to nie jest śmieszne. Czy ja muszę iść teraz jakiś klawisz włączyć, coś, aktywować to? Jezu, ile biegania w tej grze na sam koniec. A tutaj może, co? Open. Dobra, to chyba o to chodziło po prostu. No tam w sumie było do resetowania sektora A i D, a teraz się ładnie na zielono świeci, więc myślę, że powinno się otworzyć. Open, dobra. Dobra. I przechodzimy. Open. Dokąd nas teraz te drzwi zaprowadzą? A, do końca gry! Thank you for playing. This release has come to its end. Okej, ale to w sumie... But... Ale... Co to za plot twist? Co się właściwie stało? I have... Masz więcej? Więcej terroru?
W mojej... W mojej duszy? If my game gains enough support, the next major releasing is going to be live on November. O, okej, dobra, czyli to jest jakby część gry dopiero. Że on po prostu będzie tworzył coraz to nowsze te etapy tego wszystkiego, co się działo? Kurde, fajna gra, nie spodziewałam się, że tak to się skończy. Tak w sumie w momencie, kiedy niczego wielkiego nie odkryliśmy, nie odkryliśmy historii tego, co się naprawdę przydarzyło Adamowi. Więc myślę, że jak tego dwudziestego dziewiątego listopada coś wyjdzie, to obowiązkowo sobie obgram, żeby poznać dalszą część historii. A teraz, jeżeli wam się podobało, możecie stawić lajka w górę, suba, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. I co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych seriach na moim kanale. Cześć!